Jaką drogę musi przejść Broken Arrow, żeby być naprawdę dobrą grą, nie? Był update teraz, w którym tutaj zrobili, że wprowadzili zmiany, bla, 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 starają się walczyć z cheaterami, jakieś fixy w ogóle stary, albo na przykład, że zrobili jakąś fajną misję single player. Fantastycznie. Ale jakich zmian potrzebuje Broken Arrow, żeby było naprawdę dobrą grą? Po pierwsze primo, i to, co dotyka mnie w każdym meczu, to, co praktycznie jest codziennie, bo ja gram w tą grę już for fun. Kiedyś grałem w nią, bo chciałem sobie coś poosiągać i tak dalej, teraz mam to totalnie w pupie, nie? Wychodzenie z meczy to jest pierwsza rzecz. Grałem mecz, nie mam jak tego pokazać, bo nawet ta fantastyczna gra nie ma pokazanych historii meczy. Grałem mecz, stary, i wygraliśmy mecz 4 na 5. I wiesz, jaka była kara dla gościa, który z mojego teamu wyszedł z tego meczu? 0 punktów. Nic nie zyskał i nic nie stracił, bo sobie wyszedł z meczu. Czaisz to? Z automatu, jeżeli ktoś wychodzi z meczu, powinny być kary. Na przykład, że nie możesz 10 minut wejść i powinno ci elo na przykład za wyjście spadać 100. Żeby te noby grały ze sobą. A gracze, którzy chcą grać i grindować, żeby grali, chłopie, po prostu na wyższych poziomach, nie? Po drugie primo, ten system elo jest największym gównem w tej grze. Totalne gówno. System elo trzeba wywalić kompletnie i zrobić na przykład rangi. Nie wiem, jak ma Liga Legend, jak ma Age of Empires. Zrobić na przykład powiedzmy 4 tiery, nie wiem, stary brąz, diament, brąz powiedzmy złoto, platyna, diament. I żeby w każdym z tych, jakby to powiedzieć, z tych rang zrobić na przykład 4 ligi. Co nie? Że na przykład jest brąz 1, brąz 2, brąz 3, brąz 4 i później masz powiedzmy złoto 4, 3, 2, 1 i tak dalej, etc., etc., nie? To jest po pierwsze primo. Po drugie primo, trzeba, stary, anty-cheata to tam wiesz, i tak ludzie będą cheatować, to jest, wiesz, normalne, mogą sobie banować, nie banować, i tak będą cheaterzy, to mam to w dupie. Ale po drugie primo, zaostrzyć kary za wychodzenie z meczy i po trzecie primo, Broken Arrow po jego sukcesie powinien już dawno zrobić zapowiedź, trailer, że pracują nad chińską frakcją, to jest pierwsze. Jeżeli chodzi o tą grę, powinni dodawać nowe frakcje, nie że oni, chłopie, wiesz, powiem wam tak, jeżeli oni będą prowadzić tą grę tak jak ją prowadzą teraz, to ona za pół roku umrze. Że będzie w nią grało 1000 osób, nie? Tak naprawdę. I tyle. A jak oni za 2 lata zapowiedzą, że będą Chiny wychodziły czy coś, no to już będzie, kogo to będzie obchodzić za 2 lata. Teraz świat się tak szybko zmienia, że to jest hit, nie? Powinni po pierwsze primo już ogarniać frakcje i po drugie primo game mody. Ja jestem na przykład graczem, którego misje single player nie interesują. Ja rozumiem, że część tej gry to są dziadkowie 40-letni, którzy stoją, na przykład, którzy mają mapę. Ja wam to pokażę, ja wam to pokażę w Paincie, co ja o tym uważam. Na przykład powiedzmy, masz mapę single player i ten czarny kwadrat to jest mapa. I powiedzmy, tu jest droga Tu są budynki, co nie? Stary, powiedzmy, i ta mapa jest ogromna. I na przykład tutaj jedzie konwój rosyjski, który musisz zniszczyć amerykańskim helikopterem. I ty stajesz i twój cały gameplay polega na stanie w rogu mapy i strzelanie rakietami do pojazdów. W międzyczasie jeszcze słychać, jak jakiś cringe'owy lektor mówi: Hell yeah, brother! We smoke them, you know what I'm saying? Wiesz, ja mam takie, Boże, kochany, ja rozumiem, że wiesz, 40-letnie osoby, które nie mają podzielności uwagi, które nie mają w ogóle, wiesz, którzy mają palce z drewna i nie potrafią klikać, nie potrafią multitaskować, oni potrzebują takich rzeczy i ja to tego nie hejtuję. Ja na przykład zagrałem jedną misję single player i myślałem, że się zeżygam, bo się tak nudziłem, nie? Ale na przykład tak, inne game mody, po pierwsze primo, 1 na 1, mniejsze mapy, 2 na 2, 3 na 3, 4 na 4, chłopie. Żebyś miał wybór, jak wchodzisz tu w szybki mecz, to żebyś mógł sobie tu zaznaczyć, na ile osób chcesz grać. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. I to jest wszystko, stary. I mapki. I to jest tylko to potrzebne, żeby Broken Arrow był dobrą gierką, stary. Nic więcej nie jest potrzebne. Niech sobie robią i duszą tam single playery, ale nie oszukujmy się, takie gry jak Broken Arrow nie zawdzięczają popularności misji single player typu 60 tysięcy razy wykonujesz, chłopie, misję obrony Kaliningradu. Wiesz, o co chodzi? Czy podlankujesz Pącicielu? Zaraz. Nie, to nie wymaga, że grasz, chłopie, 60 tysięcy razy obronę Kaliningradu. Nikogo to nie obchodzi. Prawdziwa popularność tej gry tak naprawdę, moi drodzy, polega na tym, że tu jest multiplayer. Jest takie jak zwane competition, że walczysz, grasz i tak dalej. Kogo, chłopie, już to realnie powiedz mi, kto się dusi single playerem w takich grach? I wiadomo, znajdą się gracze, którzy powiedzą, ja nie zagrałem 5 minut multika i gram cały czas singla, wiesz, co chodzi, i jest super. No to wiesz, no to fajnie, nie? Ale stary, gra to gra i ona musi mieć stworzony jakiś ekosystem. A aktualnie z tego, co widzę obecnie, no to twórcy tej gry walą trochę w klocki, stary. Nie spodziewali się sami takiej, że tak powiem, popularności prawdopodobnie tej gry. I szkoda by było obserwować to, że ona sobie po prostu, ta giereczka zdechnie i tyle, nie? Takie jest moje zdanie. Żeby usprawnić tą grę, podsumowując, potrzeba tak, nowych game modów, 1 na 1, 2 na 2, 3 na 3, wysrać ten system elo, bo on jest do dupy. Mnie czasami meczuje z graczami, którzy mają 600 elo w enemy teamie albo w moim teamie i te mecze wyglądają, są takim cringe'em, że to tego się nawet nie opłaca wrzucać. Po drugie, primo, stary, olbrzymie kary dla ludzi wychodzących z meczu. Ja rozumiem, że niektóre maćki chcą sobie wejść i sobie przetestować, jak strzela artyleria, stary, i wychodzą od razu po 5 sekundach, ale stary, zauważ, jeżeli masz 10 graczy w jednym meczu i dwóch z nich wychodzi, powiedzmy, w twojej drużynie, to to nie jest nawet gra, to te dwie osoby psują rozrywkę pozostałym ośmiu osobom. Kumasz? To tak jakbyś grał w Ligę Legend, powiedzmy, i w każdym z twoich meczy, chłopie, wychodziłoby, powiedzmy, nie wiem, z trzy osoby z twojego teamu i ty byś grał tylko ty i twój dżungler na przykład i ty grasz na bocie i twój dżungler i to wszystko i cała mapa jest pusta. To jest kompletnie bezsensowne, a to przekazywanie jednostek, jak ktoś kupił, że je przyjmujesz pod kontrolę, jest też kompletnie bez sensu. Te jednostki powinny znikać i powinno się robić coś takiego, że na przykład masz o wiele większy ekosystem, że możesz mieć o wiele więcej jednostek na mapie. No i chyba tyle, nie? Tak mi się wydaje. Że można by było tylko to wprowadzić do Broken Arrow. Mi się wydaje, że ta gra by była o wiele lepsza. Bo ja aktualnie wchodzę, ja klikam szukaj meczu i ja, stary, nie wiem, co będzie, nie? Ja 4 czy 5 razy pod rząd zdobywałem 1100 elo. I nie dlatego, że graliśmy giga gówno czy coś w tym stylu, tylko, stary, dlatego, że ktoś wychodził z tych meczy. Albo mi się fartnie trzy mecze pod rząd znaleźć, powiedzmy, typka, który, powiedzmy, że tak powiem, zostanie w drużynie i będzie grał, albo, stary, będzie coś takiego, że ja wejdę teraz do tego meczu i ten mecz, chłopie, skończy się tak, że u mnie wyjdą dwie osoby przed skończeniem się pierwszej fazy tej rozgrywki. I co ja wtedy mam robić, chłopie? Tak naprawdę. Mam siedzieć na siłę i się strzelać z pięcioma typami sam? Przecież to nie ma kompletnie sensu. To wtedy też się opłaca wyjść i po prostu zacząć kolejny nowy mecz, nie? Tylko że, stary, zadziwiające jest to, że ty później tracisz prawie wszystko, a takie typy nic. No jak w ostatnim meczu typ wyszedł w połowie gry i wygraliśmy mecz 4 na 5 i chłop stary nie stracił w ogóle punktów za wyjście, dlatego że wygraliśmy, to to jest już czyste frajerstwo, stary. Ja mam takie zdanie na ten temat. To już jest przejawa czystego gówna, nie? W razie czego. Takie jest moje zdanie, chłopie.